Witam Państwa, zapraszam na rozmowę dnia, a dzisiaj moim gościem jest Tomasz Sobecki, dyrektor Delegatury Najwyższej Izby Kontroli w Bydgoszczy. Witam Pana serdecznie.
Bardzo serdecznie witam Panią, bardzo serdecznie witam widzów.
Panie dyrektorze, dzisiaj dowiedzieliśmy się, że 963 miliony złotych na taką kwotę wykryto nieprawidłowości i naruszenia w samorządach. Z czego ta kwota wypłynęła?
Pani redaktor, zanim odpowiem na to pytanie, chciałem powiedzieć, czego dotyczyła kontrola, jaki był jej tytuł. Tytułem kontroli był nadzór właścicielski nad spółkami z udziałem jednostek samorządu terytorialnego, a także wpływ zadłużenia spółek na samorząd województwa kujawsko-pomorskiego. Kontrolę przeprowadziliśmy za lata 2017-2021 i przeprowadzaliśmy ją w tym roku w pierwszym, drugim i trzecim kwartale. Po raz pierwszy w historii Najwyższej Izby Kontroli kontrola była przeprowadzona z Regionalną Izbą Obrachunkową w Bydgoszczy. Było to ciężkie i pionierskie przedsięwzięcie, między innymi poprzez to, że musieliśmy metodyczny zakres kontroli. Efekty są, jak pani redaktor powiedziała, imponujące. Z czego one wynikają?
Te 963 miliony złotych w samorządach.
963 miliony złotych. Po pierwsze, składa się na to nierealistyczne planowanie wieloletnich planów finansowych.
Co to znaczy? Od razu wytłumaczmy.
Co to nierealistyczne?
Nierealistyczne.
To znaczy, że niezgodne ze stanem faktycznym.
Ale jak do tego dochodziło, że one były nierealistyczne? Jakie mechanizmy?
Widocznie samorządy źle interpretowały przepisy prawa. Dopiero po naszej kontroli wykryliśmy, że w Urzędzie Miasta Torunia w latach objętych kontrolą, czyli 2007-2011, nie wykazano w tych wieloletnich planach finansowych i w Urzędzie Marszałkowskim kwoty łącznie 720 milionów złotych. Na tą kwotę, o którą pytała pani redaktor, składała się również realizacja i zawieranie umów na kwotę 109 milionów złotych. Prowadzenie przez spółki zadań przekraczających zakres użyteczności publicznej, kolejna kwota 102 miliony złotych oraz Najwyższa Izba Kontrola wykryła niegospodarność w Miejskim Zakładzie Komunikacji w Bydgoszczy i tutaj kwota niegospodarności została ustalona na kwotę 31 milionów 600 tysięcy złotych.
To teraz omówmy te poszczególne sytuacje, o których pan dyrektor mówił. Zacznijmy od tego, dlaczego te plany finansowe są tak ważne w kontekście tego pierwszego przykładu.
Dlaczego te plany finansowe są ważne? Przede wszystkim dlatego, że na ich podstawie Regionalna Izba Obrachunkowa dokonuje oceny finansów samorządów. Ponadto w przypadku zaciągania zobowiązań przez jednostki samorządu terytorialnego wieloletni plan finansowy brany jest pod uwagę przy wydaniu opinii. Jeżeli jest on nierealistyczny, wtedy ta opinia, która zostaje podjęta, też obarczona jest pewnymi wadami.
Ale RIO może taką pozytywną opinię wydać, mimo że ten plan jest nierealistyczny.
Dokładnie tak, pani redaktor. Tyle tylko, że Regionalna Izba Obrachunkowa przeprowadza kontrole kompleksowe co 4 lata. Zdarza się, że przez te 4 lata nie jest w stanie wyłapać tych wszystkich błędów, które wyłapaliśmy w czasie tej kontroli.
Czy można powiedzieć, że przez takie sytuacje zwiększa się, patrząc ogólnie już, zadłużenie samorządów?
Tak, zadłużenie samorządów się wzrasta. To też w kontroli wykazaliśmy. W całej Polsce zadłużenie samorządów wzrosło z 69 miliardów do 91 miliardów.
Wspomniał Pan też o zamówieniach publicznych. Patrząc tutaj teraz na Kujawsko-Pomorskie, co tutaj się zadziało?
Tak? Stwierdziliśmy nieprawidłowości dotyczące na łączną kwotę 109 milionów. Łącznie w 8 spółkach na 13 kontrolowanych wykazaliśmy naruszenie przepisów prawa ustawy o zamówieniach publicznych.
I tutaj się zatrzymajmy. Mamy w Grudziądzu MZK naruszenie dyscypliny finansów publicznych. Co będzie z tą firmą dalej w takim razie?
MZK Grudziądz.
Tak jest.
Ja może powiem, czego ta nieprawidłowość dotyczyła. Skontrolowaliśmy tam 3 zamówienia publiczne. Nieprawidłowości dotyczyło zawarcia umowy w trybie z wolnej ręki, czyli bez podstawy do zastosowania tego trybu. Dodatkowo w 2 zadaniach wykonano prace dodatkowe bez zawarcia aneksów umów. Najwyższa Izba Kontroli na dzień dzisiejszy analizuje to pod kątem naruszenia dyscypliny finansów publicznych.
Czy to oznacza, że prezes MZK w Grudziądzu będzie pociągnięty do odpowiedzialności?
Za wcześnie o tym mówić. Jeżeli Najwyższa Izba Kontroli sporządzi taki wniosek, przekaże do Rzecznika Dyscypliny Finansów Publicznych przy Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Bydgoszczy i on oceni, czy Najwyższa Izba Kontroli ma rację, czy nie.
Mamy też firmę Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne. Tutaj też Najwyższa Izba Kontroli wskazywała sytuację, która nie powinna się zadarzyć.
Jest to poważniejsze naruszenie niż w MZK Grudziądzu. Doszło tu do naruszenia zasady uczciwej konkurencji. Proszę sobie wyobrazić, że wykonawca wykonywał część zamówienia budowy hospicjum jeszcze przed zawarciem umowy. Co to oznacza? To wykluczało
Konkurencję?
konkurencję, wykluczało w zasadzie innych wykonawców, którzy mogliby realizować tę inwestycję.
Tu pan dyrektor wspomniał też o MZK w Bydgoszczy i również wskazał, że kontrola prowadzona przez NIK i przez RIO wykazała niegospodarność. Co w tej sytuacji, patrząc na tę spółkę?
Pani redaktor, wykazaliśmy niegospodarność. Na czym ta niegospodarność polegała? Zarząd spółki nie wystąpił na drogę postępowania sądowego w celu wyegzekwowania rekompensat za wykonanie usług publicznego transportu zbiorowego. Dotyczyło to lat 2017-2019. MZK przekazał do nas porozumienie, które zawarł już po naszej kontroli, po naszych wnioskach pokontrolnych z miastem Bydgoszcz. My jesteśmy na etapie analizowania tego porozumienia. Czy to wystarczy do tego, aby NIK zaprzestał zawiadomienia organów ścigania w tym zakresie?
Czy tutaj też odpowiedzialność osoby, która kierowała spółką, może mieć miejsce? Odpowiedzialność w sensie podniesienia odpowiedzialności za tę sytuację.
Pani redaktor, za wcześnie o tym mówić. Jak mówię, nasze służby prawne są w trakcie analizowania. Nie chciałbym tutaj wychodzić przed szereg w tym zakresie.
W takim razie idźmy dalej. Co oznacza, że zacytuję z dzisiejszej konferencji zdanie: spółki komunalne bądź z udziałem jednostek samorządu terytorialnego wykonywały zadania wykraczające poza użyteczność publiczną. Jak to możemy przetłumaczyć, patrząc na działalność właśnie w samorządach?
Pani redaktor, zamysłem ustawodawcy jest to, aby spółki komunalne czy z udziałem jednostek samorządu terytorialnego prowadziły działalność objętą użytecznością publiczną.
A wychodzą poza nią, tak?
Oczywiście, a wychodzą poza nią.
Czyli konkurują z prywatnymi.
W niektórych konkurują z prywatnymi. Co prawda ustawodawca dopuścił dwa wyjątki. Między innymi, jeżeli spółka jest ważna dla potrzeb rozwoju gminy. W trakcie kontroli nie, tak nie wskazały.
Czy gminy wskazały, że tak było?
W trakcie kontroli, w trakcie procesu odwoławczego od wyników kontroli nie otrzymaliśmy ani w wyjaśnieniach, nie dostaliśmy żadnych analiz, które świadczyłyby o tym, że te spółki są ważne dla rozwoju gminy.
Tutaj konsekwencja tej sytuacji jest taka, że Najwyższa Izba Kontroli chce, aby zmienił się jeden z przepisów, który dopuszcza taką sytuację, jeśli chodzi o interpretację, a mówię tutaj o tym artykule 10 ustęp 3 ustawy o gospodarce komunalnej. Jest szansa na to, że ta sytuacja zostanie w pewnym sensie zahamowana, jeśli dojdzie do zmiany przepisów prawa?
Pani redaktor, jest taka nadzieja, że wniosek de lege ferenda, który zostanie sformułowany w informacji przesłanej prezesowi Rady Ministrów, zostanie zrealizowany. Co prawda z tymi wnioskami jest różnie, bo jedyny wniosek na kilkadziesiąt złożonych w tym roku, jedyny wniosek został zrealizowany właśnie, który przesłała delegatura Najwyższej Izby Kontroli w Bydgoszczy. Liczymy, że ten wniosek też zostanie zrealizowany.
Jeśli będzie zrealizowany, to w jakim kierunku, jak pan to widzi?
Myślę, że należałoby wykreślić artykuł 10 ustawy trzeciej o gospodarce komunalnej, a mianowicie wykreślenia słów spółka ważna dla rozwoju gminy. Jest to pojęcie na tyle nieczytelne, na tyle dopuszcza dowolną interpretację swobodną i no, spółki wtedy robią co chcą.
Dopuszcza interpretację swobodną. W takim razie, podsumowując naszą rozmowę, samorządy, o których tutaj mówiliśmy, chociażby te samorządy, poniosą jakieś konsekwencje, czy niekoniecznie?
W zakresie prowadzenia przez spółki zadań wykraczających poza użyteczność publiczną wydaje się, że nie. Natomiast w pozostałym zakresie, jak już wspomniałem pani redaktor, analizujemy dokumentację zgromadzoną przez Izbę pod kątem naruszenia ewentualnej naruszenia dyscypliny finansów publicznych, a także pod kątem naruszenia przepisów karnych w zakresie MZK w Bydgoszczy.
Też mówiono na konferencji dzisiaj, że samorządy, mimo takiej sytuacji finansowej i tych nieprawidłowości i naruszeń, progów nie przekroczyły.
Nie przekroczyły.
Czy to oznacza, że zarząd komisaryczny tym samorządom, przynajmniej jak na razie, nie grozi?
Na tą chwilę nie ma danych, które świadczyłyby, że taki zarząd komisaryczny grozi. My ustaliliśmy w trakcie tej kontroli, że nie są zagrożona realizacja zadań publicznych. Natomiast widzimy ryzyko kolejnego zadłużania się przez samorządy z uwagi na zwiększone zadłużenie. Czym to będzie skutkowało? Albo czym to może skutkować? Może to skutkować zahamowaniem inwestycji w tych samorządach województwa kujawsko-pomorskiego.
To zadłużenie też wynika z tego, że spółki, które należą na przykład w 100% do samorządów, również biorą kredyty we własnym zakresie I jakby też generują później taką właśnie sytuację, o której mówimy.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo za udział w rozmowie dnia. Przypomnę, Tomasz Sobecki, dyrektor Delegatury Najwyższej Izby Kontroli w Bydgoszczy, był Państwa i moim gościem. Dziękuję raz jeszcze. Dziękuję Państwu. 18:10. Zapraszam.
Dziękuję bardzo.